Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dół, raz niżej w moll, nieszczęsny król ułożył, Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.
Parafia Wola Rzeczycka w gminie Radomyśl nad Sanem. To tutaj odbywają się jesienne międzygminne spotkania integracyjne organizowane przez magazyn Nadsański Nasz Czas. Spotykamy się tutaj dzięki przychylności gospodarza tego urokliwego miejsca, księdza Marcina Hejmana, niestrudzonego społecznika i przyjaciela młodzieży. Wola Rzeczycka nazywana bywa Nadsańską Jasną Górką. W kościele parafialnym uwagę zwraca obraz Matki Bożej Nadsańskiej, Królowej Korony Polskiej. To właśnie jej zawierzyliśmy środowisko naszego czasu 17 września 2011 roku i u jej stóp gromadzimy się corocznie, by prosić ją o wstawiennictwo u Boga we wszystkich naszych intencjach.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś Najświętsze czy wieczyste Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja,
Piotr Jackowski, kłaniam się pięknie, witam serdecznie wszystkich widzów mojego vloga. Chcę Państwu powiedzieć, iż bardzo lubię, kiedy to, co robię, przynosi ludziom radość, pożytek, buduje ich, integruje. To piękna sprawa widzieć uśmiech na ludzkich twarzach. I właśnie temu celowi służą międzygminne spotkania integracyjne, które organizujemy w parafii Wola Rzeczycka, w tym przepięknym miejscu zwanym Nadsańską Jasną Górką. Tam co roku gromadzimy się, by u stóp Matki Bożej Nadsańskiej dziękować Panu Bogu za wszelkie łaski, prosić o błogosławieństwo i wypraszać wszelkie dary za pośrednictwem Królowej Korony Polskiej, Matki Bożej Nadsańskiej. To właśnie jej w 2011 roku zawierzyliśmy wszystkie nasze dobre, szlachetne intencje i to zawierzenie corocznie odnawiamy. Tak było i teraz, 28 września, kiedy spotkaliśmy się ponownie. Uczestniczyliśmy we mszy świętej, której przewodniczył ksiądz Franciszek Grela, nasz oddany przyjaciel, można powiedzieć, opiekun duchowy. Kiedy sprawował mszę świętą i wygłosił homilię, podkreślił wielką rolę, jaką odgrywają media w ludzkim życiu. Powiedział, iż może to być rola destrukcyjna, niekiedy nawet niszcząca, ale bywają i przykłady budujące, inne. Media głoszą prawdę, media budują, media przynoszą to, co dobre i pożyteczne i takie media również istnieją. Ksiądz Grela podkreślił, że właśnie w ten nurt włączają się inicjatywy magazynu nadsańskiego Nasz Czas. Nasze spotkanie, liturgię i później to wszystko, co działo się później, uświetniły wokalistki z Niżańskiego Centrum Kultury Sokół, przygotowane przez Dorotę Nieradkę. Było bardzo miło, ciepło, serdecznie. Kiedy po mszy świętej spotkaliśmy się przy suto zastawionym stole, gospodarz parafii, ksiądz Marcin Hejman, zadbał o to, aby na stole był jak zwykle wspaniały bigos. Również gospodynie, które przyjechały na to spotkanie, dołożyły także coś od siebie, troszkę owoców, wspaniałych wędlin były napoje, kawa, herbata, soki. Dyskutowaliśmy sobie w bardzo miłej atmosferze.
Chętni mogli również zwiedzić ptasie zoo, które funkcjonuje w parafii Woli Wola Rzeczycka. Opiekunem tego zoo jest ksiądz Marcin Hejman. Drodzy Państwo, jak te chwile wyglądały, jak ten czas spędzaliśmy? Zobaczmy, opowiada o tym kolejny vlog. Drodzy Państwo, miłego oglądania.
I dzisiaj gromadzimy się na tej mszy świętej sprawowanej w intencji miesięcznika Nasz Czas. Jako czytelnicy, jako sympatycy gromadzimy się, by Duch Święty napełniał mądrością tych wszystkich, którzy pracują w redakcji, którzy piszą różne artykuły, którzy przez swoją działalność publicystyczną pragną podnieść człowieka wzwyż, którzy ukazują te wartości nieprzemijające, którzy budują na wartościach chrześcijańskich. Takim jest właśnie Nasz Czas, który służy prawdzie, który nie pędzi za sensacją, ale pragnie przekazywać rzetelne wiadomości, by człowieka ukierunkowywać ku Bogu, ku wyższym wartościom, by ułatwiać dochodzenie do pełnej prawdy. Dlatego niech nasza modlitwa w czasie tej mszy świętej służy wspólnemu dobru. Prośmy o to światło prawdy i mocy ducha, by pan redaktor i ci, którzy redagują to pismo, którzy zamieszczają swoje myśli na łamach tego pisma, zawsze mieli odwagę, ażeby służyć dobru, prawdzie, pięknu, Bogu, Ojczyźnie i Kościołowi. Amen.
I dużo mniej już będziemy chcieć. Będzie tak, że Bóg pozwoli nam, by szybciej już nastał ten szczęścia dzień. Kiedyś, gdy dobro zwycięży, Gdy miłość nas zmieni.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Idzie mój pan,
Ja musiałem to powiedzieć.
On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój pan, idzie mój pan. On teraz biegnie, by spotkać mnie.
It seems I broke your heart. My ignorance struck again, and tear you open from the start, and tore you open till the end. And I'm sorry to my unknown lover, sorry that I can't believe that anybody ever really started to fall in love with me.
O młynarce z pewnych zim młody rybak ciągle śnił, ona z niego śmiała się, to nie drań jej mąż, ach nie. Raz powiedział do niej tak, gdy ci zaufania brak, niechaj nas połączy ksiądz, a ona na to drwiąc: wybacz, ale miłość ta na nic się młynarce zda. Wybacz i nie czekaj już, żegnaj więc, żegnaj więc, zapomnij mnie.
Jestem emerytowanym nauczycielem. Pracę zaczynałem jako dzielny tokarz w Hucie Stalowa Wola i później krok po kroku, po kilku ładnych lat pracy w zakładzie, zdarzyła się praca w szkole.
Nazywam się Stanisław Haliniak z Kłyżowa. Jestem prosty chłop. W ostatnim okresie o zawodzie rolniczym krąży dużo. Kiedyś to chłop, to było wiadomo, że był na roli, pracował na roli, żywił i bronił.
Chciałem zwrócić uwagę, że tego, co pan mówi, słucha poseł.
Ale właśnie bardzo dobrze, jak ten
A teraz to się mówi rolnik, już się mówi o farmerstwie, no i jacy my jesteśmy farmerami.
No ale przede wszystkim ta myśl, te prace, no będzie uwaga zwrócona na zmartwychwstanie, na krzyż bardzo mocno. I to, co dzisiaj wchodzi do nas i będzie też na temat, że nigdy gender, że tam też będą cytaty z Pisma Świętego mocne, bo są takie robione przeze mnie takie jakby praksięgi, to takie jakby pnie rozłupane na połowy i takim powrozem związane jak księgi.
No, zdarzyło się, że wielokrotnie byłem nagradzany gdzieś tam. Ostatnio w Żyrardowie właśnie 5 października jadę odebrać nagrodę specjalną przyznaną przez Muzeum Karykatury w Warszawie. No a w Chinach też, w Korei nawet byłem nagrodzony, no, tylko dyplomem, nie
Hyundai'em nie dali.
finansowo niestety, nie?
Hallelujah, Hallelujah, Alleluja, Alleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię pobiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie ma sił i z gardła ci wydarła Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś najświętsze czy wieczyste Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.